Drodzy seniorzy, uwaga, bo to wiadomość, której absolutnie nie możecie przegapić. Dokładnie dwa godziny temu ZUS oficjalnie potwierdził nowe dodatki do emerytur, które wejdą w życie już od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie są plotki, to nie są przypuszczenia, mamy do czynienia z decyzją, która dotknie setki tysięcy emerytów w całej Polsce. I uwierzcie mi, to są pieniądze, które mogą realnie zmienić wasz budżet miesięczny. Dlaczego jest to tak ważne? Bo mówimy o czasie, w którym ceny rosną praktycznie z miesiąca na miesiąc. Żywność, rachunki, leki, wszystko jest coraz droższe, a wielu seniorów od dawna powtarza, że emerytury po prostu nie nadążają za inflacją. Teraz ZUS wychodzi z rozwiązaniem, które wreszcie przyniesie ulgę, dodatki, które nie będą jednorazowe, ale mają zasilić kieszenie emerytów w sposób bardziej regularny. Ale i tu pojawia się pytanie, kto dokładnie skorzysta? Czy każdy emeryt w Polsce otrzyma ten dodatek, czy tylko wybrane grupy? Czy kwoty będą takie same dla wszystkich, czy zależne od stażu pracy, wysokości emerytury, a może od innych warunków? To właśnie wyjaśnimy w tym materiale, bo prawda jest taka, że wielu seniorów wciąż nie wie, czy mogą liczyć na te pieniądze. A pomyślcie tylko, dowiedzieć się o dodatkowych setkach złotych dopiero po fakcie, kiedy można je było mieć od września, to byłby naprawdę ogromny błąd. W tym filmie opowiem Wam krok po kroku, jakie są zasady, komu dokładnie przysługują nowe dodatki, jak będą wypłacane i co trzeba zrobić, żeby nie zostać pominiętym. To wiedza praktyczna, która może Wam oszczędzić nerwów i przede wszystkim zapewnić, że w Waszym portfelu pojawi się więcej pieniędzy. Dlatego proszę Was teraz o jedno, zanim przejdziemy do szczegółów, kliknijcie przycisk Lubię to pod tym filmem. Dzięki temu ta wiadomość dotrze do jeszcze większej liczby seniorów, którzy muszą wiedzieć o dodatkach od ZUS. Drodzy seniorzy, przechodzimy teraz do sedna sprawy, bo wiem, że czekacie na konkrety. ZUS oficjalnie potwierdził, że od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą w życie nowe dodatki do emerytur. To nie jest tylko zwykła waloryzacja, jaką znamy co roku w marcu. Mówimy o dodatkowym wsparciu finansowym, które ma charakter uzupełniający i dotyczy grup emerytów, które do tej pory czuły się trochę pominięte w całym systemie. Władze wreszcie przyznały, że przy obecnych kosztach życia wielu seniorów ledwo wiąże koniec z końcem. I właśnie dlatego ta decyzja zapadła, żebyście mieli realne poczucie, że państwo reaguje na trudności dnia codziennego. Od rachunków za prąd i gaz przez coraz droższe leki w aptekach po zwyczajne zakupy spożywcze wszyscy widzimy, jak co tydzień wydajemy coraz więcej. Wielu z Was mówiło mi w komentarzach, że czasem musicie wybierać, kupić lepsze jedzenie czy wykupić wszystkie recepty. To jest dramatyczny wybór, którego żaden emeryt nie powinien podejmować po tylu latach ciężkiej pracy. Nowe dodatki, które pojawią się od września, mają właśnie temu zapobiec. I teraz najważniejsze, kto dokładnie otrzyma te pieniądze? ZUS jasno wskazuje, że chodzi o grupę emerytów najbardziej narażone na ryzyko ubóstwa i trudności finansowych. To znaczy, że obejmie to przede wszystkim osoby pobierające niższe świadczenia.
Ale to nie wszystko, w grę wchodzi także kryterium stażu pracy. Ci, którzy przepracowali bardzo długie lata i odprowadzali składki systematycznie, a mimo to ich emerytura jest stosunkowo niska, również będą mogli liczyć na dodatkowe środki. Dlaczego akurat tak? Bo system od dawna krytykowano za to, że nie nagradzał odpowiednio długoletniej pracy. Wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś pracował czterdzieści lat, płacił składki regularnie, a dziś otrzymuje podobną emeryturę jak osoba, która ma zaledwie wymagane minimum. To rodziło ogromną niesprawiedliwość i właśnie te nowe dodatki mają częściowo wyrównać różnicę. To nie będzie może rewolucja, ale dla wielu z Was to dodatkowe kilkaset złotych miesięcznie, które może naprawdę pomóc. Teraz przejdźmy do szczegółów technicznych. Wypłata dodatków ma odbywać się razem z comiesięczną emeryturą. To znaczy, że nie trzeba będzie składać żadnych dodatkowych wniosków, biegać po urzędach ani kompletować papierów. Zapowiedział, że wszystko odbędzie się automatycznie na podstawie danych, które już posiada. To bardzo ważne, bo wielu seniorów obawiało się, że coś przegapią albo że zostaną pominięci, jeśli nie zgłoszą się osobiście. Tutaj możecie być spokojni, system sam wyłapie, kto spełnia kryteria i przekaże pieniądze razem z emeryturą. Oczywiście od razu pojawiają się pytania o kwoty. Ile dokładnie wyniosą te dodatki? Oficjalnie mówi się o widełkach w zależności od wysokości podstawowego świadczenia. Ci, którzy mają najniższe emerytury, mogą liczyć na największe dopłaty, bo to właśnie ich budżety są najbardziej napięte. Z kolei osoby z nieco wyższymi emeryturami też coś otrzymają, ale będą to mniejsze kwoty. W praktyce oznacza to, że każdy senior, który mieści się w kryteriach, zobaczy w swoim portfelu realne wsparcie, ale największą ulgę poczują ci, którzy naprawdę najbardziej tego potrzebują. Nie możemy jednak zapominać o jednej rzeczy, mówimy tu o pieniądzach publicznych, a więc zawsze istnieje ryzyko zmian i korekt. Dlatego tak ważne jest, żebyście zostali ze mną do końca tego filmu. Wyjaśnię wam, jakie są potencjalne pułapki, jakie zmiany mogą zajść w ostatniej chwili i dlaczego tak wielu ekspertów ostrzega, że rząd będzie się dokładnie przyglądał budżetowi państwa. Jeśli gospodarka spowolni albo pojawią się nieprzewidziane wydatki, zawsze istnieje ryzyko, że kwoty dodatków zostaną zmniejszone. Ale na ten moment mamy potwierdzenie i to jest informacja pewna. Od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego dodatki trafiają do seniorów. Co to oznacza w praktyce? Wyobraźcie sobie, że macie zaplanowane wydatki na wrzesień, opłaty za mieszkanie, leki, może jeszcze coś na pomoc dla wnuków. I nagle dostajecie przelew większy niż zwykle. To nie tylko ulga finansowa, ale i psychiczna. Możecie spokojniej spać, wiedząc, że będziecie mieli czym pokryć rachunki. A przecież każdy z was zasłużył na to, żeby żyć w spokoju, a nie w ciągłym stresie, że pieniędzy zabraknie. Od momentu, gdy ZUS ogłosił tę decyzję, w całej Polsce rozgorzała dyskusja.
Seniorzy zaczęli dzwonić do swoich rodzin, pytać sąsiadów i znajomych, czy to naprawdę prawda, że we wrześniu na kontach pojawią się dodatkowe pieniądze. Wielu z Was w komentarzach pisało, że na takie wieści czekaliście od lat, bo życie z miesiąca na miesiąc staje się coraz trudniejsze. Rachunki za prąd i gaz idą w górę, ceny leków potrafią zaskoczyć przy każdej wizycie w aptece, a zwykłe zakupy spożywcze stają się dla wielu wyzwaniem. Dlatego ta decyzja została przyjęta przez seniorów z ogromną ulgą, ale też z ciekawością, bo każdy chce wiedzieć, czy znajdzie się w gronie tych, którzy otrzymają dodatki. Żeby to dobrze zrozumieć, musimy spojrzeć na szerszy kontekst. W ostatnich latach w Polsce dużo mówi się o tym, że system emerytalny wymaga gruntownych zmian. Coraz mniej osób pracuje, a coraz więcej przechodzi na emeryturę. To oznacza, że pieniędzy w systemie jest coraz mniej, a świadczenia nie rosną tak szybko, jak powinny. W tej sytuacji rząd stanął przed ogromnym dylematem, jak zapewnić seniorom poczucie bezpieczeństwa finansowego, a jednocześnie utrzymać stabilność budżetu. Odpowiedzią mają być właśnie dodatki, które nie są stałą częścią systemu, ale pewnym elastycznym rozwiązaniem wprowadzanym w momencie największej potrzeby. Eksperci podkreślają, że to krok w dobrą stronę, bo nie tylko podnosi realne dochody seniorów, ale też wzmacnia zaufanie do instytucji. Wielu emerytów czuło się wcześniej zapomnianych, świadczenia waloryzowane raz w roku po prostu nie nadążały za rzeczywistością. Teraz rząd i ZUS pokazują, że reagują szybciej, wprowadzając dodatki od września, a nie czekając na kolejną waloryzację w marcu. To zmienia dynamikę i daje nadzieję, że seniorzy będą lepiej chronieni przed nagłymi wzrostami cen. Ale nie brakuje też głosów krytycznych. Część ekspertów obawia się, że dodatki są jedynie rozwiązaniem doraźnym, a nie realną reformą systemu. Podkreślają, że owszem, od września pieniądze trafią do seniorów, ale co dalej? Czy będą kontynuowane w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Czy może skończą się wraz z końcem budżetu na ten rok? Tego jeszcze nikt nie wie na pewno, dlatego ważne jest, żebyście śledzili takie informacje na bieżąco. Co ważne, dodatki te mają różną wysokość, zależną od sytuacji seniora. Osoby z najniższymi emeryturami, często balansujące na granicy ubóstwa, otrzymają największe wsparcie. ZUS wyliczył, że to właśnie oni potrzebują najwięcej, by móc normalnie funkcjonować. To mogą być kwoty rzędu kilkuset złotych miesięcznie, które naprawdę robią różnicę. Z kolei osoby z emeryturami średnimi dostaną mniejsze wsparcie, ale wciąż będzie to zauważalna zmiana. To sprawia, że system jest bardziej sprawiedliwy, bo wspiera tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. Wielu seniorów pyta, czy trzeba coś zrobić, by otrzymać dodatek? I tu mam dla Was dobrą wiadomość: absolutnie nie.
ZUS jasno poinformował, że wypłaty odbędą się automatycznie. Wszystkie dane, które są potrzebne, już znajdują się w systemie. Nie będzie żadnych dodatkowych formularzy, wniosków czy biegania po urzędach. Każdy, kto spełnia kryteria, po prostu zobaczy większą emeryturę na swoim koncie. To naprawdę ważne, bo eliminuje stres i ryzyko, że ktoś zostanie pominięty przez brak informacji czy problemy z dokumentami. Oczywiście pojawiło się też pytanie, co z emerytami, którzy mieszkają za granicą, ale otrzymują polską emeryturę? Tutaj sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, ale również jasna. Jeśli ktoś formalnie pobiera świadczenie z ZUS, to niezależnie od miejsca zamieszkania powinien otrzymać dodatek. Warto jednak sprawdzać komunikaty z ZUS-u, bo w przypadku osób mieszkających poza Polską mogą wystąpić opóźnienia techniczne w przekazaniu środków. Teraz przyjrzyjmy się temu, jak reagują sami seniorzy. W wielu miastach, od Warszawy po Kraków i Gdańsk, temat dodatków stał się numerem jeden w rozmowach emerytów. Widzimy komentarze w mediach społecznościowych, wreszcie ktoś pomyślał o ludziach, którzy całe życie ciężko pracowali, pisze pani Maria z Łodzi. Z kolei pan Stanisław z Katowic zauważa, to dobrze, ale oby to nie skończyło się tylko na kilku miesiącach. Potrzebujemy trwałych zmian, a nie doraźnych dodatków. I właśnie w tym punkcie pojawia się pytanie, co dalej? Czy dodatki staną się początkiem większej reformy systemu, czy pozostaną tylko chwilowym rozwiązaniem? Na razie rząd nie zdradza szczegółów, ale wiele wskazuje na to, że wrzesień będzie testem. Jeśli dodatki sprawdzą się, a seniorzy odczują realną poprawę, być może zostaną przedłużone albo przekształcone w stały element systemu emerytalnego. Warto też zauważyć, że to nie pierwsze tego typu wsparcie w Polsce. W przeszłości mieliśmy już do czynienia z dodatkowymi świadczeniami trzynastą czy czternastą emeryturą. One również miały na celu poprawić sytuację seniorów, ale często były jednorazowe. Różnica polega na tym, że teraz mówimy o dodatkach regularnych, które mają być wypłacane co miesiąc. To ogromna zmiana, bo daje większe poczucie bezpieczeństwa i przewidywalności. Nie da się ukryć, że dodatki będą miały też wpływ na gospodarkę. Większe świadczenia dla seniorów oznaczają, że więcej pieniędzy trafi na rynek. A seniorzy nie odkładają tych pieniędzy na kontach, a oni wydają je od razu na codzienne potrzeby. To z kolei napędza gospodarkę, bo sklepy, apteki i usługi lokalne mają większe obroty. Dlatego wielu ekonomistów twierdzi, że dodatki nie tylko pomagają seniorom, ale też wspierają całą gospodarkę kraju. Ale pamiętajmy też o ostrzeżeniach. Każde dodatkowe wydatki z budżetu państwa to obciążenie. Jeśli rząd nie znajdzie równowagi, w dłuższej perspektywie może to oznaczać konieczność podwyżek podatków albo ograniczenia innych wydatków. To dlatego tak ważne jest, żeby dodatki były dobrze zaplanowane i finansowane w sposób stabilny.
Drodzy seniorzy, wracając do Was od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku naprawdę możecie spodziewać się większych emerytur dzięki tym dodatkom. To konkretna decyzja, która już została zatwierdzona i potwierdzona przez Z U S. W praktyce oznacza to, że każdy z Was, kto spełnia kryteria, otrzyma więcej pieniędzy na życie codzienne. I chociaż nie rozwiąże to wszystkich problemów, to z pewnością odciąży Wasze portfele i pozwoli na odrobinę spokojniejsze życie. Na koniec mam do Was ogromną prośbę. Jeśli uważacie, że ta informacja jest ważna, jeśli wiecie, że wasi znajomi, sąsiedzi czy rodzina również powinni się o tym dowiedzieć, kliknijcie teraz, lubię to, pod tym filmem. Wasza reakcja sprawia, że ta wiadomość dociera do większej liczby seniorów w całej Polsce. A im więcej osób dowie się o dodatkach, tym mniej będzie niepewności i stresu, że ktoś przegapi ważną informację. Zostawcie też komentarz, napiszcie, co o tym myślicie, czy dodatki to dla Was realna pomoc, czy raczej krok, który powinien prowadzić do większych zmian? I pamiętajcie, subskrybując kanał i wciskając dzwoneczek, macie pewność, że nie przegapicie żadnej kolejnej informacji dotyczącej emerytur, świadczeń i nowych decyzji Z U S. Bo w dzisiejszych czasach wiedza to nie tylko siła, ale i pieniądze, które mogą trafić do waszych kieszeni.